Polska poniosła największe straty materialne w Europie. Niektóre miasta przestały istnieć. Oto 10 najbardziej zniszczonych polskich miast w trakcie II wojny światowej. 10. Grudziądz, 65%. Miasto twierdza. Ciężkie walki o wyzwolenie w 1945 roku zamieniły je w ruinę. 9. Ciechanowiec, 65%. Mały ośrodek, wielka tragedia. Miasto zostało celowo pacyfikowane i spalone przez Niemców. 8. Wrocław, 65%. Słynna Festung Breslau bronił się do 6 maja, tracąc większość zabytkowej tkanki. 7. Wieluń, 75%. Tu zaczęła się wojna. Terrorystyczny nalot Luftwaffe 1 września zniszczył bezbronne centrum. 6. Białystok, 80%. Ofiara walk frontowych i brutalnej polityki okupanta. 5. Warszawa, 84%. Po Powstaniu Warszawskim Niemcy systematycznie wysadzali dom po domu. 4. Kołobrzeg, 95%. Kolejna twierdza. Ostrzał rakietowy Katiusz sprawił, że serce miasta przestało bić. 3. Głogów, 95%. 6 tygodni oblężenia zmieniło historyczne Stare Miasto w jedno wielkie gruzowisko. 2. Jasło, 97%. Unikalna tragedia. Miasto wysiedlono i zburzono planowo, gdy nie było w nim żadnych walk. Ocalało tylko 39 domów.
1. Elbląg, 98%. Stare Miasto praktycznie przestało istnieć. Z setek zabytkowych kamienic przetrwało tylko 6. Czy twoje miasto jest na liście? Daj znać w komentarzu i subskrybuj po więcej historii.